Chodzi o te wszystkie jachty. No i muszę przyznać, że to jest naprawdę wybitne wpisywanie się w trendy.
Know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich.
Wiem, że ten film już widzieliście wiele razy i w różnych przeróbkach, ale proszę, obejrzyjcie go jeszcze raz. Tam absolutnie wszystko, ale to wszystko jest nie tak, chyba że ktoś chciał, nie wiem, pokazać, że premier został, nie wiem, wystawiony rufą do wiatru przez aferę KPO, której nie ma. No to wtedy oczywiście się zgadza. No ale jeśli nie o to chodziło, no to co my tam widzimy? Widzimy tam premiera, który stoi jak samotny Jack z Titanica na rufie katamaranu zakupionego z Krajowego Planu Odbudowy. A do tego jeszcze jest motyw muzyczny. Czy wsłuchiwaliście się w słowa? Jeżeli nie, no to jest to pieśń, z którą premier przemierza Bałtyk i brzmi w wolnym tłumaczeniu tak. Nawet nie będę się wściekać, jestem młody, czarny i bogaty. Ona próbuje mi wcisnąć kłamstwa. Suko, nie kupuję tego gówna. Serio, kancelario?
You know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna